Witam graczy. Kolejna wojna. Tym razem mamy minionki. Jest i Kitek. E, bijemy się z Black Moonlight. Szczerze nie znam ich. E, ale nie wydaje mi się, że to jacyś dobrzy, dobrzy gracze. E, wojna raczej łatwa w naszym wykonaniu będzie wygrana. Tak mi się wydaje. No, oni mają ataków pięćdziesiąt jeszcze, my mamy pięćdziesiąt jeden i wygrywamy tysiąc dwieście punktów. Więc wydaje mi się, że tego, tego nie mamy szans przegrać. Mają tutaj jakieś frejki, berki, obakany. E, Miriam chyba są może ze dwie, może z pięć maksymalnie, nie wiem. Jakiś wodociąg jeden jest, Ludwiczek, tak to jakieś tam króliczki, hultki, no takie, takie sobie te obronki. E, u nas tank niebieski, zmieniliśmy na niebieskiego tanka. Miriam wodociąg króluje, a reszta, jak na przykład ja, mamy super wspaniałe tanki, czyli Skadi, Skadi, jakieś Alaski w kostiumie sopki i tak dalej. Dobra, no i myślę, że co możemy iść. Najpierw sobie myślę, że na takim bonusie pójdziemy sobie Skadi Team. Skadi Team, czyli najlepiej iść na Freję. Najlepiej iść na Frejkę. Um, tu jest jedna Frejka, ale tu jest Mariana w kostiumie, więc postaram się tu poszukać jakiejś drugiej Frejki. Może będzie... Może będzie lepsza, na przykład ta Frejka. Tu też jest Skadi. Eee, tu też jest Skadi, ale to nic. Lipa, że jest na dacha, dacha na końcu, może mi nie odpali. Bo tu mam Anzoga, Anzoga i Black Knighta. Eee, I sobie, i sobie idziemy szybko. Tu jest tak Kirilek. Skadi chyba minąłem, czy nie minąłem? Minąłem Skadi, tak jest. I tu będzie rycerz i Anzok. Anzok i Black Knight. Ok, e, oddziały dobrze. Wszystko dobrze, więc po prostu sobie idziemy. No, mam nadzieję, że, że tu się uda coś ugrać. Potrzebuję dziewięć klocków mm, tak naprawdę niebieskich. I gra się powinna sama wygrać, jeśli Skadi mi odpali. Tutaj tych klocków na razie nie mam, ale zrobię sobie taki ruch, żeby podejść tutaj dużą ilością klocków, bo ruch fioletami chcę zrobić na początku, co mi złoży żółte, potem czerwone. Podejdzie mi niebieski. Tu czerwone mam na dole, tak naprawdę czerwonych mam na razie sześć. Więc, więc po prostu pójdę, pójdę w te combo. Może będzie jakiś jeszcze jeden czerwony dojdzie, będę miał dziewięć czerwonych. Mhm. Nie doszło, nie doszło. Ale zobaczymy. Zrobimy sobie tak. Ok, jest, jest dziewięć, e, dziewięć niebieskich.
Tu sobie zrobimy po kombie, czy nie po kombie? Możemy zrobić po kombie. To może czerwony wpadnie. Ok, wpadł czerwony. I tak naprawdę... Tak naprawdę... Zrobię sobie teraz ruch czerwony. Mam nadzieję, że mi niebieski nie wleci. Bo chcę zrobić czerwony w tą mm, Freję. Mam nadzieję, że mi nie wleci niebieski na dole, bo żeby jej nie zabiło przypadkiem. Dlatego teraz nie obniżam jeszcze obrony. Dlatego nie obniżam obrony, bo w razie by tu jakiegoś komba niepożądanego. Ok. I w tym momencie, w tym momencie jest bardzo dobrze. Odpalimy sobie rycerza oczywiście, odpalimy sobie Kirilla. No i najpierw sobie odpalamy Skadi, żeby te minionki zbiła i żeby już nałożyła staki na przeciwnika. Tu powinna nałożyć staków sporo, osiem staków, więc to już jest naprawdę fajnie. Teraz sobie możemy odpalić Anzoga, który też zrobi sporo damage'a i Lepusa. Lepus tu powinien z trzy, myślę, karty zabić. Ok, zabił dwie, ale tutaj już mają na skrawku kolejne. No i została Skadi sama. Też tu nic już nie zrobi, bo się po prostu zamrozi. Dobra, udało się. Klocki, klocki przyszły w miarę szybko. E, więc wygrana. I zaraz sobie pójdziemy chyba na jakąś, na jakąś huldę może. Drużyną z Grimblem. E, tak myślę, że sobie mogę iść nawet tutaj od razu. Czy jest więcej huld? Tu jest jakaś hulda, ale ma na dachę, a tam mam Ludwika, więc nie chciałbym iść na, na, na dachę. Hmm, to będzie, tam nie mam klina. Tak, to będzie chyba, to będzie chyba dobre. Tu damy oczywiście N. Damy też Ludwika. I damy tutaj gra Grimble z Onyxem. Eee, Deandre. I Deandre. Dobra. Oczywiście oddziały dajemy dwudziesty dziewiąty oddział Onyksowi. Eee, no i co? I to powinno chyba działać. Ja to minionków sobie nie robię niczym. Więc tak naprawdę tu jest kwestia odpalenia Ludwika. Czyli najpierw Grimble, potem Ludwik. Żeby mi tylko nie odpalił ten Kufu przed moim Ludwikiem, to będzie dobrze. Eee, no i idziemy. Idziemy, idziemy, zobaczymy, czy będą klocki. Potrzebujemy fioletów. Fioletów. Um, żółty mamy jeden klocek żółty. Te fiolety tutaj teoretycznie są, ale ja ich na razie nie będę składał. Chciałem jakoś tu sobie podejść pod diament, ale nie wiem, czy się uda. Musiałoby jakieś tu kombo przyjść fajne. Oj, oj, oj. No tu niestety będzie ciężko cokolwiek zrobić.
Z racji tego, że no nie ma tych żółtych, tych fioletów też nie ma. A mam tu diament pod kufu, a ja nie chcę kufu ładować niestety, więc nie będę tego robił diamentu. Już ten diament bym wyczyścił dość sporo. Ja najpierw zrobię tak, po prostu. Mam cztery. Nie, tu raczej nic z tego nie będzie. Raczej tu się nie da już wygrać tego. Um. No nie, musiałbym zrobić to combo czerwone i po prostu odpalić. Ok, i liczyć na to, że mi nic nie odpali jeszcze. Hmm. Odpala horda i teraz nie chciałbym, żeby Skadi się naładowała. Dobra, odpalamy pierwsza na szczęście Gracja, ale odpala mi teraz wszystko u przeciwnika. Czyli odpala mi Gracja, Skadi, Kufu i Hana. Tu chyba będzie... No będzie przegrana. No nie mam co tu jak zrobić nawet. Pójdziemy tak. I nie wiem, czy to ktoś przeżyje. Nie. Nikt tego nie przeżyje. Tak, więc niestety porażka. No nie siadło, nie siadło niestety. Jeden klocek był na start. Um, żółty w ogóle. Fioletów było niby też sześć na start, ale, ale nie można ich było połączyć. No i nic, no i nic. Nie mogę iść na niego teraz, bo nie mam składu już z minionkami, żeby zabijać minionki. Więc tę huldę muszę chyba odpuścić. E, tę huldę muszę odpuścić i chyba sobie pójdę tutaj. Teraz zabić zajęczyckę. Zajęczyca jest fajna do bicia. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepsze. Tak, to, bo tu pójdę składem z panterami. Czyli e, Bastet, pantera jedna, pantera druga. Tutaj profesorka i Kara. Tak to mi gra. Dobra. Mm. No i co? Chyba to tak będzie dobrze. No i powinno siąść. Zobaczymy. Zobaczymy, czy siądzie, czy nie. Szukamy fioletowych, siedmiu klocków fioletowych. Hu, hu, hu. Najpierw sobie zrobimy tak. Ok, i tu mam tak, trzy klocki.
Um, tu sobie zrobimy tak. I sobie od razu odpalimy to. Dobra, no i możemy sobie odpalić i Karę, i profesorkę. I tak naprawdę tu nam chyba już złego się nic nie może wydarzyć. Po prostu czekamy na, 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 um, na złożenie tych fioletów. No i mamy fiolety już będzie. Będzie ich e, za dwie tury będzie siedem, bo tu sobie składamy trzy. Ok. I tu sobie złożymy jeszcze jeden. Dobra, mamy naładowane swoje karty fioletowe. Odpalamy je. Pantera, Pantera, Bastet. Pantera pierwsza, która ma mniej ataku. Pantera druga. I kotek. Dobra, no i tu się udało. Ładnie. No to skład jest bardzo silny. Może troszkę poszedłem na, mm, na słabszego, na słabszego gracza. Może powinienem na kogoś lepszego iść, ale... No ale udało się, udało się. Tu nie ma takich mega mocnych obron. Eee, I zaraz idziemy sobie z kolejnym ataczkiem. Dobra, mamy kolejny skład. Idziemy sobie na Ludwiczka. Myślę, że będzie ok. Mamy Malosiego do blokowania, mamy jeszcze Juna w razie, w razie by było tych klocków więcej, można byłoby go zabić. Jun myślę, że może mu zadać jakieś osiemset obrażeń. Eee, Jun dwadzieścia talentów, jest ten nowy talent, super, hiper odradzania, które dają manę, więc to jest naprawdę fajne talenty. No i idziemy. Idziemy, mamy tutaj tak, e, mamy Malosiego. W sumie to chyba powinienem rozdzielić troszkę te karty. E, rozdzielę te karty, żeby te moje dwie karty kontrujące, Malos, znaczy kontrujące Ludwika, nie stały koło siebie, w razie by tu Quinto na przykład chciała mi zabić e, prawą stronę, to żeby nie zginął Malosi i Frida w jednym momencie. Dobra, no i tak sobie idziemy. Jeden lekarz Kiril tylko. Ale mam nadzieję, że to wystarczy, bo tak jak mówię, żółte tutaj kluczem jest po prostu odpalenie Malosiego. Malosi wydaje mi się jest najlepszą kontrą na Ludwika, bo po sześciu klockach tylko, tylko po sześciu klockach po prostu może, mm, może go zablokować i zrobić, że, że po prostu odpalenie tego Ludwika, który jest wolny, będzie bezużyteczne. To jak widzimy, znowu mamy diament czerwony, więc kurczę, tych diamentów czerwonych naprawdę mi dają. Ja chyba zrobię ten ruch najpierw, najpierw zrobię ruch e, niebieskimi, to mi złoży te czerwone tutaj, e, z tymi wyżej. Podejdę sobie żółtymi po prawo i może coś od dołu przyjdzie. Zobaczymy.
Dobra. Na szczęście ma obniżenie many, ładowania many. Ludwik. I teraz tak, mamy tu trzy. I kolejne trzy. Tak, żeby komba nie było. Dobra. Tu jak widać, znowu ten diament czerwony mnie prześladuje. Pewnie jak pójdę zaraz czerwoną drużyną gdzieś, to tego diamentu już czerwonego nie będzie. A tu w dwóch walkach mam diamenty w ogóle nie w swoim kolorze. Um, nie wiem, czy coś tu kurczę ugram. Nie wiem, czy coś tu ugram. Bo po prostu teraz są diamenty. Dwa, dwa diamenty zielone mam na planszy. No to jest... Nie wiem, czy odpalać teraz ten diament. Ale ja bardzo nie chcę, żeby mi teraz Pengi odpalił. A on mi to może zrobić. On mi niestety może odpalić. Hmm. Albo zrobię diament po prostu zielony w Kullervo, ale wtedy mi Kullervo odpali. I potem po prostu te diamenty odpalę. Kurczę, nie wiem. A tak chyba zrobię. Tak chyba zrobię. Może, może coś do dołu dojdzie. Okej, zrobił się kolejny diament. Dobra, i teraz chyba, teraz chyba muszę naładować Juna. Dobra, naładowaliśmy Juna. I teraz chyba trzeba oślepić Pengiego czy Quinto? Hmm. Pengi. Oślepimy Pengiego. Zrobimy zielony diament, który... No może przyjdzie diament niebieski. Zobaczymy. Odpalam. Zobaczymy, co tu, co tu przyjdzie. Okej. Tylko nie ładuj freak. No, załadowało freak. Co nie jest dobre dla mnie. O, dwa misy. Ładnie. Dobra, no i to jest to właśnie Superior Revive. Um, co my tu teraz chcemy zrobić? Chyba tego bić. Tego bić. I nie wiem, czy tu teraz zrobić duże combo w niego. Okej, on mi zrobił evade'a. Um, bo mógł zrobić te fiolety i wtedy dużo niebieskich by przyszło, ale ja chyba nie chcę. Ja chyba nie chcę robić komba. Ja po prostu zrobię tak, postaram się, żeby on się nie załadował. Dobra, nie załadował się, już nie ma odrodzeń więcej, szkoda. Tu robimy leczonko, tylko żeby nie zrobił teraz uniku. Dobra, nie zrobił uniku. I te dwa klocki nie powinny go jeszcze załadować, a powinny go troszkę zbić. Aha, on dostał sobie manę z czegoś, bo pasywka jakaś. Kurwa.
Oj, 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 chyba tego niestety nie ugramy. Hmm. Wydaje mi się, że mam tylko jeden ruch na planszy w tym momencie. Jeden ruch na planszy. Albo we Freak, albo w Pengiego. Ha, ha, ha. No niestety, niestety tu się, kurczę, znowu odbijemy. A, dobra. To mi powinno coś pomóc. Kurczę, najgorzej, że zaraz odpalę też Quinto. No nie mam tu jak... Ja jej nie zabiję tą Freedom niestety. Za tyle damage'a i nie włożę. Szansa jest, że może zabiję Pengiego, bo ma żółte klocki pod sobą. Ale nie wiem. Nie, nie ma szans. Nie ma szans, żebym go zabił. Za dużo tych diamentów było nie w moim kolorze. Szkoda, szkoda. Szkoda też, że ten unik zrobił jeden kulerwo. Że tu sobie dał manę. Hmm. No, unlucky, unlucky trochę. I zaraz będziemy tu musieli dobić sobie chyba te, e, te dwie obrony. Idziemy sobie na dobitkę tej Huldy. Tu sobie idziemy takim składem. No mam Eloise jeszcze do czyszczenia minionów. Zobaczymy, czy będą te żółte klocki teraz. Mm, skład ok. Ale zobaczymy. Zobaczymy, czy uda się tutaj coś ugrać. Okej. Dwa żółte klocki na planszy. Więc nie wiem, czy coś da się ugrać, czy nie. Um, no chyba tu będzie ciężko. Uda się, powinno się chyba udać zabić Skadi. Tak, no i odpalamy teraz ten diament. Zobaczymy, co tu będzie. Dobra, tu sobie uleczymy się, nałożymy sobie efekty, żeby nie mogli mi nic zrobić. I dobra, ja chyba po prostu pójdę w tą Huldę. Myślę, że ją zabiję tymi trzema klockami. Dobra. Tu widzę diament czerwony, ale... Ale ja chyba pójdę... Pójdę w te... Może tu wpadną trzy? Nie wpadnie, kurczę.
Jeszcze raz tu pójdę sobie. Może teraz tu przyjdzie na dole? Nie. Dobra, czy ja zdążę? Bo widzę, że tutaj już są te żółte przyszły. Przyszły, tylko ja teraz muszę je zghostować i żeby to nie odpalił mi kufu. Mi odpali kufu, to będzie lipa. Dobra, udało się, żeby nie odpalił kufu, więc jest fajnie. Więc jest fajnie. I po prostu odpalamy chyba wszystkie swoje karty. Czyli tak, i tak. I Inari skończy? Tak, Inari skończyła. Okej, udało się, udało się dobić, chociaż nie było łatwo. Te dwa klocki na początku żółte na pewno nie pomagały. E, ale, ale się udało, ale się udało na szczęście. Idziemy sobie z ostatnim atakiem. Mm. Idziemy na N. Niestety idziemy na N, więc to jest tutaj największy problem. Ale idziemy sobie składem trzy jeden jeden. Wcześniej tu brałem Berę, a teraz myślę, że, że Ariel może być też dobra, bo, bo żeby wyczyściła statusy po N, jeśli by odpaliła. E, do tego Xenofold w drugim kolorze. No i mamy te czerwone. Czerwone są bardzo niesynchronizowane, że tak nazwę, bo mamy Alucarda, Mariankę w kostiumie i Asteriusa. Dla Marianki to jest pierwsza wojna, którą gra. Hmm, chyba. Chyba że gra ostatnio na Very Fast, ale nie pamiętam. E, ale w takiej wojnie na pewno to jest pierwszy, pierwszy raz, gdy gra. No i mam tak, Alucard, który się odpala po sześciu klockach, Mariana, która się odpala po siedmiu i Asterius, który się odpala po dziewięciu, więc tak troszkę, troszkę może nie powinno się tak grać, ale, mm, ale tak idę. Po prostu. E, no i zobaczymy, zobaczymy, co tu się wydarzy. Bo tak naprawdę kluczem tutaj do zwycięstwa mm, są moje czerwone klocki. Są moje czerwone klocki i... Hmm. I one teoretycznie tutaj są, ale tak troszkę porozpierdzielane. Najpierw sobie zrobię taki ruch. O kurczę, ale przyszło teraz nagle czerwonych dziesięć tysięcy. Okej. Okej, tu się gra chyba sama chce wygrać. Dobra, mm, co tu bijemy? Bijemy oczywiście tę stronę. Bijemy najpierw Marianką, potem Asteriusem. Pytanie, czy to wystarczy. Ok, to wystarczyło. Odpalamy sobie Alucarda, bo i tak ghostujemy teraz te klocki. I teraz co ważne, mam full życia, mam full życia, ale mimo wszystko ja odpalam Ariel. E, dlatego, że wydaje mi się, że ta Marianka może się załadować teraz po sześciu klockach. Zobaczmy sobie. Tak, załadowała się, dzięki temu, dzięki temu teraz już powinienem wygrać. Bo tu jest Marianka, Alucard.
I super. No, mega combo przyszło, tych klocków na start nie było, ale się udało. No i co? Zostało nam ataków trzydzieści siedem, im zostało ataków czterdzieści dziewięć, no i wygrywamy o, o tysiąc siedemset punktów. To jest naprawdę, naprawdę spora różnica. Zobaczymy sobie tabelę. Tutaj. Proszę bardzo, ile mamy? sześć na sześć. P P L Toro ładnie tu wszyscy. Um, no ja niestety, niestety jestem tu. dwieście dwadzieścia siedem punktów. Słaba wojna w moim wykonaniu, słaba wojna. Nie wiem, czy mogłem coś zrobić w tych atakach, czy nie. Muszę obejrzeć raz jeszcze i zobaczyć. Zobaczyć, bo naprawdę te czerwone diamenty mnie prześladowały na tej wojnie. Na tej wojnie miałem, miałem dużo walk, gdzie były czerwone diamenty, a tylko jeden skład czerwony miałem. Tak, no w sumie dwa składy, bo jeszcze Black Knight Anzok ze Skadi. Tam też było sporo czerwonych, więc w tej wojnie czerwony kolor, czerwony kolor był dla mnie. A tak jak mówię, wydaje mi się, że łatwo wygramy. Łatwo wygramy. Przeciwnik nie jakiś tam, mm, nie jakiś tam wymagający. Ostatnio przegraliśmy very fast z tym syndykatem, więc, więc nam dobrało troszkę słabszego przeciwnika. A takie wojny też czasami trzeba grać. Jak widać, nie są to wojny takie, że super łatwe, bo, bo mówię, mi nie poszło. Dobrze, że nam tutaj, tutaj nam większej, większej ilości osobom poszło, na szczęście. Sporo sześć na sześć. No i co? No i rzeczy, widzimy się w kolejnej wojnie. Mam nadzieję, że wam pójdzie ta wojna lepiej niż my. Znaczy niż mi. I co? No i narazka chyba. Na koniec kawa od prowadzącego. Jaki jest ulubiony shake Polaków? Shake hand.